Witam wszystkich w grze, w grze The Hunter Classic. Ja jestem Żuczek Games. Zagra- witam Was w pierwszym odcinku z tej serii. Dzisiaj będziemy sobie polować na wszystkie zwierzęta w tym rezerwacie, jakie nam się tylko nawiną na celownik. Jesteśmy na rezerwacie Bush Rangers Run. Wziąłem sobie takie oto dwie bronie. Tu mam przygotowane na broń na dzikie świnie oraz tu na kangury, kozy, czytale i tam. Chyba to będą wszystkie zwierzęta, które zapamiętałem. Nie przedłużając, zaczynajmy. Pójdę sobie w tamtą stronę. Może coś, coś tam może będzie chodzić. Naładuję sobie bronię. A ta już jest naładowana, dobra. Przed odcinkiem mm, zaznaczyłem sobie y, na mapce miejsce, w którym odzywała się samica lisa. Właśnie pójdę do tego punktu. Zobaczę, czy tam jeszcze jest. Rozglądnę się, bo na razie tu nic nie widzę. Może coś tu się będzie odzywać. Hmm. Tam też lubią kozy chodzić. O, widzę pierwsze tropy. Zobaczmy. O, jest to królik europejski.
Dobra. Jest kolejny. O, widzę, widzę królika. Ale nie wziąłem ammo właśnie na te króliki. Więc sobie odpuszczę. Jest to ammo na dziki oraz w tym mam mm, na ka- kangury, dzikie kozy, y, aksisa czy tale. O, biegną sobie. Dobra, zacznę się może rozglądać, może coś tu będzie. O, tak wygląda właśnie ta mapa. Tu jest drugie obozowisko. Tu się kręcą też kozy jakieś tam. Wczoraj tu byłem. Jest znowu królik. Był. Skorpion tutaj, a to jest taka ozdoba. Tutaj mam jakieś tropy. Kolejny królik. Mm. Dużo ich tu jest. Następny. Nie widzę nic na razie. Zacząłem od godziny dwunastej. Po, o tej godzinie powinny być jakieś różnego rodzaju zwierzęta. I to w niemałych ilościach.
Na razie tu nic nie widzę. Dobra, wiecie co, Prze- przeniosę się do, do drugiego obozowiska. O, widzicie? Od razu mamy dziką świnię. Próbuję trafić w to. Dobra, będzie jak jest. No i tak. I podchodzimy. Na kucaku. W ogóle mam zły kolor ubrania, bo nie wtapiam się tak w tło. O, widzę, widzę. Na górce. Mamy świnię tam za kamieniem. Właśnie tam będę podchodził. Może coś tu jeszcze będzie. Na razie jest jedno. Dobra, zobaczę, może coś tam... A! Lepiej nie. Tego też nie będę strzelał. Ale powiem, fajnie mi się z tego strzela. Dobra, pod... schodzi niżej. I tak idę na kucaku. I to jest samica, tak? Nie oznaczam ich. Dobra, pod, podejdę jeszcze. Rzadko poluję na tego typu zwierzęta. Jak coś to sorry, jakbym nie trafił. Albo jakbym trafił, ale by nie padł. No ale tak jak mówię. Dobra, to nie wiem. Dobra, podchodzę, może się zatrzyma. Jestem coraz bliżej. Tylko żeby mnie nie wypatrzył. Może strzela, czy nie strzela. Dobra, podejdę jeszcze trochę. I strzelimy bombę.
A może teraz huknę. A się schował. Dobra, dobra, dobra. Dobra, podejdę, bo on gdzieś właśnie idzie. O, coś, co to było? To dzik znowu ten. Dobra, idę do niego. Klik, klik. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Trafiłem. Nie gadaj się! Mamy pierwsze zwierzę. Ładnie dostał. Chyba na płuco. Tam widziałem jeszcze jednego. Nie no, super. Pierwsze zwierzę. Ładna sztuka. Ale plama. Mamy. Patrzymy. O, grzbiet. To była samica, więc nie ma co się spodziewać po giemsach. Za dużo. No i tak ona wygląda. Zdjęcia nie będę robił, bo nie, nie jest najlepszy ten dzik. No i tak to, wygl- tak to wygląda. Idziemy dalej. Mam przeładowane od razu. Ładnie dostał. Położył się na raz. Myślałem, że gdzieś ucieknie i będę musiał za nim ganiać przez cały odcinek. Ale dobra. I do tego drugiego idziemy poszukać, może będzie. Tu się trochę rozglądnę, jakieś kangury może będą, aksise, ko kozy dzikie. Dobra. Tam w tych terenach ładnie stada biegają. Wczoraj tu w tym, na tym tutaj, nie wiem jak to nazwać, czy to jezioro, czy to rzeka. Yy, takie dwa stada duże zna znalazłem. Trochę żeśmy se postrzelali. Mamy tropy.
To jest pewnie na pe-, o, jest spłoszony. I tak tu se poluję. Tak se tutaj zarabiam jakieś tu. Potem wam sklep pokażę. Może. A na razie skupmy się na polowaniu. Może być długi ten odcinek, no ale popolować trochę trzeba, pochodzić. O, kangura widzę już tam w wodzie. No. Ładnie. Lubię z takich odległości strzelać, widzicie tam za tym drzewem. I może, mo-, nie wiem, czy nie widzę, o jest tam. A nie będę chyba strzelał, bo za daleko. Albo, dobra, jeszcze zobaczę, bo dobra, podejdę chwilę, kawałek. Jak ucieknie, to ja nie, nie ma sensu gonić. O, już nie, nie za bardzo. Za tym krzakiem. A, dobra, idziemy po tego dzika. Ładny będzie. O, tu mam tropy jego, tego właśnie, co, na, co idę za nim. Ten sam. Tutaj są in, tropy innych dzików. Dobra, za tą górką powinien się ujawnić. Kucnę, bo może w każdej chwili. O, widzę, widzę, kangura. Jakby coś. O, tam jest. Ale ja się skupię może na tym dziku. Koledzy, co tam będzie za tą górką. Dobra, widzę, że tu, tu biegł. O kurczę, dobra, trochę wstałem, za bar-, no, le, le, pobiegłem przez chwilę i widzę tą sztukę. Widzieliście? Tam była też koza. Zaczęła uciekać. No, nie no, już nie walę tak biegu. O kurde, a się zaczęło. Gdzie ona jest? Tam biegnie. Uspokój się.
Uspokoiła się. No, przed czym ona się boi tak? Ach. O, mo... Dobra, zwolnij. Nie, dobra. Nie opłaca się, nie no. Tak stały, myślałem, że się nie przepłoszyły. Tak już strzeliłem, to... Dobra, idę tam. Tak nagle, nie? O, zbiega, zbiega, no to może jeszcze trafię. Schodzi. Wstrzymam oddech. No, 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 chodź tu. Nie ruszaj się, nie ruszaj. Dobra, nie biegnij. Stój, chłopie. O, ale hukło. Nie. Patrzcie, patrzcie. O, już ona już nie powinna. Dobra, biegniemy po nią. To już jest koniec. To nie jest, nie mapa. Sprawdźmy. Czy mam zapas... Nie mam zapasowej amunicji. Mam siedem. Dobra. Jeszcze trochę pochodzimy, postrzelamy. Trochę tych dzikich świń by się... O, widzę, widzę, jak biegnie. O, czyli jedno. Dobra. Całym speedem biegniemy tam w pułapną kozę. Na pewno już le- leży. Wchodzimy na tą górę, żeby się tylko nie ześlizgnąć. Dobra. Nie wiem. Wchodzimy, wchodzimy. Ładne widoczki stąd są. Co tam jest? Nie wiem, co... Nie wiem. A to te tekstury tak oszukują, powiem.
Wszystko dla mnie jest tu zwierzęciem. I co? Jest! Mamy kozę. Ja nie mówiłem? Coś jeszcze białego widzę, to pewnie jeszcze jest to stado. Widzicie? Zobaczmy, gdzie dostała. Dwa strzały. Prawa tylna noga i druga prawa tylna noga. No. Dwa razy. Dostała na prawo, no to się nie dziwię. Musiał... O! O! Dobra. Widzicie to? Jakbym miał lepsz-, lepszą lornetkę, to aż screenshota walnął. Jakby był, miała lepsze przybliżenie. A ja się nie boję, ja stąd mogę strzelać. Ale trochę podejdę. Ja mam dobrego cela. O, i mamy ładne statko. Tak to wygląda ukus. O, gra nie jest najlepszych lotów. W-, widzicie, że kozy te wchodzą pod tekstury. A mi to nie przeszkadza. Dla mnie spoko gra. Polecam. Dla tych, co, y, lubią. No, idzie, idzie. Mamy cztery. Trzy, no cztery czarne. Raz. O, jest tego, nawet nie wiedziałem, że tyle tego. O kurde. No to jedno z większych stad. I teraz tak. Na pierwszy ogień idzie ta łaciata. Dostała. I teraz spróbuję jeszcze ustrzelić tak na daleko. Na fartowo. Już. Ty już się uspokoiły? Nie, no nie. I nie, nie ma tej... I biegnie tam ta łaciata. Czyli coś jest nie tak, ale pewnie dostała. Dobra, biegniemy. Mogłem podejść trochę, ale ja lubię z pierwszego. No prawie, że z pierwszej strzeliłem. To trochę podeszłem. Kiedyś to taki bambik ze mnie był. Musiałem podejść. Teraz to z kilometra mogę strzelać. O, pod... już wracają. To zaraz jeszcze im dołożę. No, które?
O, czarna, czarno-biała świnia. Na czym się skupiamy, bo teraz mamy pełno zwierząt. Taką wczoraj polowałem. Z małą pomocą. Te odcinki mogą być trochę nudne, tak chodzić i strzelać cały czas. O, tym razem nie trafiłem. I jak widzieliście, ześlizgnęła mi się trochę bronka. Teraz trafiłem, ewidentnie. I teraz mamy okazję na strzała. Nie, nie dostała raczej. Dobra, się rozstrzelałem na to stado, a pewnie żadna nie padła. Znając życie. Popatrzę. A się nie płoszą aż tak daleko. Jeszcze będę miał okazję poprawić. Gdzie jest ta ruda? Ktoś tu, ktoś tu dostał? Tu gdzieś dostała. Między tutaj gdzieś. Ale jest tu tropów. Tu, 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 tu mamy, o, widzicie, tropy kóz. I gdzieś tutaj. Ja nie wiem. Tu chyba. Krwi nie widzę, to nie wiem, czy ona dostała. Teraz, nie wiem, zabawa w, w tego. W detektywa, nie wiem, gdzie ona jest teraz. Ile ich tam, ale chmary. Nie wiem, nie wiem. Tu coś jest. Chyba tutaj wszystko żyje, nie? To, to co walłem. Nie wiem, gdzie ona. Mam jeszcze trzy pociski, więc mogę jeszcze to nadrobić. No, na, no, na przykład. Nawet krwi nie ma. Chyba że ja nie umiem tropić. Bo tyle ich było, to ciężko się dziwić. Ale ma rogi. Nie, biorę. To jest ta. Oddech, oddech, chłopie, trzymaj oddech. A, dobra, puszczę. Nie no, za daleko. Dobra, pój- pójdę. Na, aby na łeb dostała.
I widzicie? Za jeden strzałem. Jeszcze jedna. O kurde, ale pocisk. Dobra, mam ostatni strzał. Chyba nie będę... No już nawet nie ma kur. Nie ma co się... Chyba że ten na pewniaka tak. Dobra, już się schowała. Biegnę. Druga koza na koncie. Jakiś najlepszy nie jestem. Dużo nie upoluję tych zwierząt. Nie jestem jakimś mistrzem. Ale nie wiem, dos-, strzelać. O, widzę jeszcze. Tam jest. No nie chcą mnie opuścić. Te kozy. Widzicie, mamy drugą. W sumie już trzecią. Ale druga w tym stadzie. Upolowana. Gdzie ta ruda jest? Ja nie będę wiedział, gdzie to wszystko pozbierać. Widzę ją. Widziałem lepsze, lepsze kozy. To nie jest jakaś też specjalna, ale nie rogi, no nawet spoko są. Y, szyja, lewe płuco, wątroba. No to był piękny strzał. Ładnie przeszyło. dwadzieścia cztery gemsy. Mam chyba... O, nie wiem, o co z tym chodzi. Rogatych zwierząt, czy co? O, tak, tak wygląda, ma takie rogi duże. Też zdjęcia nie będę robił. Mam trochę porobionych tych zdjęć. Jeszcze idziemy po tą drugą. Mm, jest w końcu biała czy czarna? Bo ja do białej strzelałem. Nie wiem, tak zda-, chyba, i, chyba, że trafiłem w jakąś tą czarną. No bo tu ja normalnie widziałem, że do białej strzelałem. Czarna tu, tu uciek-, uciekała. Chyba że jakoś tam strzeliłem fartownie. Bo to na pewno nie jest ta. Chyba że mi się wydawało, że ten jest ten kolor. Nie wiem. W ogóle poza rezerwat wyjdę. O, tutaj mam granicę. Jak poza to wyjdę, to możemy cofnąć. I co? Jest? A, nie wiem. Czarna jest. A, nie no, ja jeszcze poszukam tej białej, bo ja nie wierzę, że ja czarną strzeliłem. Y, ciało, prawe płuco, serce. Tak ona wygląda. Nie wiem. Tu powinna być. O kurde, widzicie? Nie wiem. Gdzie ona jest?
Tu nic nie widzę. O, wi- widzieliście, że czarną strzelałem jakąś tam, a nie jakoś trafiłem. Ale to na pewno biała była. Teraz ją szukam. Się wydaje, że biała, nie? Sobie tak pod słońce. Dobra, zostały mi naboje teraz na, yy, na dzikie świnie. Dobrze. Jeśli wam się odcineczek podobał, łapka w górę. O, widzicie? Nie będę strzelał. Subskrybujcie mój kanał. A ja się z wami żegnam. Cześć.